Wiktoria Gołębiowska, mistrzyni świata w klasie Master do lat 21. Brawo!
Wika, Wika, uśmiech!
Bartek, bądź dżentelmenem, odbierz płaszczyk od Wiktorii.
A ja położę sobie tam. Idziemy? Ja idę usiąść. Dzień dobry.
Wiktoria, to są kwiaty od nas wszystkich. 21 czerwonych róż. Wprawdzie trochę dyskutowałem z naszym prezesem, który niestety nie mógł przyjechać. Ma roczne dziecko, dzisiaj mają urodziny, że powinno być 21, ale mi powiedział, że nie można dawać parzystej liczby róż. Więc jest 21. Brawo jeszcze raz. Na razie dwa słowa może od Wiktorii.
Dziękuję wszystkim bardzo za przybycie i za tak miłe powitanie. Zawsze jest miło wrócić tam, gdzie się zaczęło.
Do siebie.
Do siebie.
To kontynuujemy. Ja bym prosił panie? Bo tu widzę, jak się przycięło trochę.
A może teraz poprosimy wszystkich, którzy przybyli z czymś dla Wiktorii, żeby się kolejka ustawiła, bo to może długo potrwać. Bardzo prosimy.
Tak przy okazji w tle parę zdjęć. Większość z optymistem, bo Jak pływała Wiktoria?
Szanowni Państwo, ja bym bardzo chciał serdecznie podziękować w imieniu swoim, w imieniu mojej zastępczyni Doroty Kamińskiej, ale też w imieniu wszystkich mieszkańców za to, że świętujemy ten sukces. To jest sukces tak naprawdę Twój, mistrzynio Wiktorio. Mam nadzieję, że takich okazji będzie więcej. Dziękujemy za te emocje pozytywne. Mam nadzieję, że wsparcie miasta też w kolejnych latach będzie odczuwalne. I myślę, że taka postawa zwyciężczyni, mistrzyni jest godna naśladowania nie tylko dla sportowców, ale nas wszystkich. Żeby nie odpuszczać swoich marzeń, żeby walczyć do końca i żeby zadbać o swoje marzenia właśnie. Dziękuję i wszystkiego dobrego.
Dziękuję. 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 Tak. Nie, to późno. Dziękuję.
Wiktorio, jeszcze Wiktorio, jak przychodziłaś do naszej szkoły, to nie było jeszcze mariażu MOS-u z liceum. Dlatego od początku żeśmy stawiali na ciebie, na twoją karierę. Pamiętam, że miałaś indywidualny program nauczania. Bardziej jesteśmy dumni, że to wszystko zaowocowało i jeszcze raz gratulujemy bardzo. Ja sam w imieniu dyrektora Groszkowskiego i w imieniu całej naszej społeczności licealnej. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
I bardzo bym prosił teraz Wiktorię o pokrojenie tortu.
A mogę nóż?
Jeżeli...
A mogę nóż?
Słucham? No nóż.
A.
No a czym chciałaś?
Nożem to każdy potrafi. Chodziło o to, żeby bez.